Dobry wieczór, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej, drugiej już, kolacji z poetą polskim Krzysztofem Kamilem Baczyńskim.
W przyszłym roku minie setna rocznica urodzin Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, poety zmarłego w czwartym dniu Powstania Warszawskiego, autora takich wierszy jak Deszcze czy Na moście w Awinion, żołnierza Armii Krajowej, członka Szarych Szeregów, przedstawiciela pokolenia Kolumbów.
Baczyński zmarł bardzo młodo. Kula wystrzelona najprawdopodobniej przez niemieckiego snajpera odebrała mu życie w wieku zaledwie dwudziestu trzech lat. Żył krótko, ale za to odcisnął wyraźny ślad na polskiej kulturze, zarówno w jej wymiarze symbolicznym, historyczno-narodowym, jak i popularnym w kulturze masowej.
Twórczość Baczyńskiego charakteryzuje się dużą dynamiką zmian. Ewolucją postawy wobec rzeczywistości, która pociągała za sobą zmianę w repertuarze środków artystycznych. Zaczął pisać już jako gimnazjalista. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku trwa wczesny etap jego twórczości, podczas którego poeta tworzy głównie pod wpływem Weintrauba, poezji Czechowicza, wileńskich żagardystów, zwłaszcza Zagórskiego i Rymkiewicza.
Na czoło, poza typową dla katastrofistów scenerią kosmiczną, wysuwa się kontrast między sielankowym obrazem dzieciństwa, utraconą Arkadią spokoju i piękna, a katastrofą, która obróciła ten świat w niwecz. W przeciwieństwie jednak do twórców, którzy go inspirowali, był poetą apokalipsy spełnionej. Na jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego w twórczości Baczyńskiego daje się zauważyć przemianę. Poeta doznaje porażenia okupacyjnego. W jego wierszach następuje zwrot do tradycji romantycznej, zwłaszcza Słowackiego i Norwida. Zaznacza się w niej konflikt dwóch tendencji artystycznych. Liryki czystej, dającej pierwszeństwo swobodnej grze wyobraźni, oraz liryki zaangażowanej, zajmującej aktywną postawę wobec bieżących wydarzeń. Przeczytam wam teraz jeden z jego wierszy pod tytułem Bez imienia. Oto jest chwila bez imienia. Drzwi się wydeły i zgasły. Nie odróżnisz postaci w cieniach, w huku jak w ogniu jasnym. Wtedy krzyk, krótki zza ściany, wtedy w podłogę skałą i ciemność płynie jak z rany. I w łoskot wozu ciało. Oto jest chwila bez imienia. Wypalona w czasie jak w hymnie. Nitką krwi jak struną, za wozem wypisuje na bruku swe imię.
Druga z tych tendencji zyskuje przewagę. Wysuwa na czoło rolę poety jako natchnionego wieszcza i budziciela sumień. Wymowa jego wierszy pozostaje jednak wieloznaczna i płynna. Jej język jest silnie zmetaforyzowany, występują w niej liczne symbole, słowa klucze, zaskakujące połączenia motywów z najistotniejszym motywem wody. Stale przeplatają się dwa style, intelektualno-dyskursywny i wizjonersko-symboliczny. Ten drugi wykorzystuje takie elementy jak baśń, legenda, mit i sen. Przeczytam teraz wiersz pod tytułem Ars Poetica. Wiersz jest we mnie zły, obcy, zły i nienawistny i pali moje noce gorejącym ogniem. Idzie przeze mnie tłumny, rozkrzyczany sobą, jak pochód ulicami niosący pochodnie. Wiersz jest zły, nienawistny, chce rozerwać formę. Jak to ciężko zakuwać wolnego w kajdany. Chociaż wedrę go z głębi palącego wnętrze, nigdy całkiem nie będę jego władczym panem. Z krzykiem szarpie się, męczy, a strzeli wołaniem. Potem stanie się obcy, przyjaciel niedoszły. Stanie w progu zamarzłym, płonącym stworzony i pójdzie w mróz wieczorów, tam gdzie inne poszły.
Baczyński już za życia cieszył się sporym uznaniem, zwłaszcza starszych twórców, Andrzejewskiego czy Iwaszkiewicza. Niezbyt przychylnie natomiast odnosili się do jego twórczości rówieśnicy, skupieni wokół prawicowego pisma Sztuka i Naród. Powojenna recepcja jego poezji nierozerwalnie związała się z legendą biograficzną, według której Baczyński był modelowym reprezentantem pokolenia Kolumbów. Pomimo nielicznych głosów krytycznych, jego poezja cieszy się popularnością wśród czytelników i poważaniem badaczy literatury. A sam Baczyński uważany jest za najwybitniejszego twórcę pokolenia wojennego. Przeczytam wam teraz kolejny wiersz pod tytułem Krzyż. Za tych, co batem ścięte liście. Za tych, co ptaki z wosku lane. Tych, co im krew znużeniem tryśnie. I tych, co wbici cieniem w ścianę. I za zwierzęta konające, którym powoli oczy bledną. Chciałbyś odrzucić Bogu życie, umrzeć raz drugi jak Zbawiciel. Ale zawarty tobie upływ krwi i związane ręce w supły, bo ty nie twórczym niepokojem, a tylko, że się patrzeć boisz.
Swoim krótkim życiem dał także inspirację innym artystom do twórczości. Oto kilka ciekawostek związanych z postacią warszawskiego poety.
Krzysztof Kamil Baczyński odziedziczył po ojcu talent artystyczny. To podobnie jak on zajmował się pisaniem i był dobrym mówcą. Krzysztof Kamil Baczyński odziedziczył po ojcu talent artystyczny. Podobnie jak on zajmował się pisaniem i był bardzo dobrym mówcą. Poeta, mimo że zmarł tragicznie, w wieku zaledwie dwudziestu trzech lat, zostawił po sobie przeszło pięćset wierszy, kilkanaście opowiadań i kilka poematów. Zachowało się również kilkaset jego grafik i rysunków, ilustracji do konkretnych opowiadań, projektów, okładek książek i tomików.
Baczyński znał się z Czesławem Miłoszem. Cenili się nawzajem. W podziemnym obiegu obu poetów traktowano z szacunkiem, pokładano w nich duże nadzieje, wróżono im świetlaną przyszłość i sukces na gruncie literackim.
Zarówno twórczość Baczyńskiego, jak i sama jego postać od momentu śmierci stały się wielką inspiracją. Wielokrotnie na przeglądach piosenki aktorskiej interpretowane są jego najważniejsze dzieła. Jednym z najchętniej wykonywanych dzieł jest Na moście w Awinion. Wśród znanych piosenkarzy i zespołów, którzy podejmowali się własnej interpretacji, byli między innymi Janusz Radek, Michał Bajor, Ewa Demarczyk czy Budka Suflera.
Na zakończenie dzisiejszego spotkania przeczytam ostatni wiersz Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Jesienny spacer poetów. Drzewa jak rude łby barbarzyńców wnikały w żyły żółtych rzek. Biało się kładł popiołem tynku wtopiony w wodę miasta brzeg. Szli po dudniącym moście kroków, jak po krawędzi z kruchego szkła, pod zamyślonym grobem obłoków, po liściach jak po krwawych łzach. I mówił pierwszy, oto jest pieśń, która uderza firmament powiek, a drugi mówił, nie, to jest śmierć, którą przeczułem w zielonym słowie.
To już wszystko na dzisiaj. Jeśli nie widzieliście poprzednich filmików z innymi naszymi e, poetami polskimi, to tutaj możecie je zobaczyć.